No i witam, także będziemy dalej grzebać z Eurotekami. Jednego już tam, no musiałem jeszcze do niego zerknąć, także jest już zrobiony. Mam go pod ręką, także jest już zrobiony w 100%, no tam w 100% to nigdy, no bo żeby 100% było, to bym musiał wszystkie <laughs> części wymienić. No ale działa, można powiedzieć, przyzwoicie, już się nic z nim nie dzieje. Uszkodzona sekcja odbiornika. Wymieniona na trochę inny trochę układ z niewielką korektą i wszystko jest w porządku. A także w ogóle już były guziki, no to jest ten, co tam w którymś odcinku był robiony. Także jeszcze raz musiałem go poprawiać. Dobra, to mam jeszcze gdzieś klapkę. Jeszcze Omegę, czy którąś tam co robiłem, też będę musiał zerknąć. Tam chyba też coś jest, będzie z odbiornikiem, bo też coś nie działa do końca tak jak przypuszczałem. Wydawało się, że jest w porządku, ale jednak nie było w porządku. A wracając do tematu, to mam tutaj takiego Frankensteina. Ktoś tam odbudował jakiegoś Euroteka też. To jest chyba zasilanie, nie wiem nawet dokładnie jak to jest opatentowane. Tu jest włącznik. Nie wiem, co tu się znajduje, czy baterie litowe, czy nie. Steraż tak po tym podłokietniku sądzę, że chyba jest od jakiegoś Tesoraka. No a tutaj ten przedni panel taki przekombinowany. Jak widać z jakiejś tam obudowy, nawet nie wiem dokładnie z czego to może być. Nie ma tutaj tych klawiszy, co powinny być. Jest tylko tutaj, może ja to odpalę. Zobaczymy, jakoś to się tutaj włączało. Z jednej strony albo z drugiej. A tu jest zrobiony włącznik. Tu jest zrobione menu. A tu jest chyba jakiś, nie wiem, potencjometr, jakiś chyba encoder do przestawiania tych funkcji. No, wykrywacz tak ma, że się po prostu wzbudza. No i witam tam, że nie wiem, nie pamiętam, czy wspominałem, czy nie. Także mamy tutaj na sharpshootera sondę. Do tego, no to była tam chyba kupowana do Tego Euroteka, jak widać tutaj była próba naprawy, ale widzę, że komuś coś nie wyszło, ale że ja się od razu sugeruję tym, że ktoś stwierdził, że jest być może uszkodzona sonda. Ale w Eurotekach jeśli się coś wzbudza, to jedynie tylko przeważnie można powiedzieć, tam jest to zawsze związane z elektroniką. Więc tutaj poszła niepotrzebna ingerencja w sondę. Sonda została uszkodzona. W tej chwili jest w ogóle niesprawna, tak można powiedzieć. No jak widać, tutaj jest zrobiony duży bajzer. Będę próbował coś z tego zrobić, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ja jednego tutaj brakuje mi jednego obwodu sondy i może być z tym problem. Jeśli się nie uda tam, nie wiem, i tego naprawić, to będzie lipa. Tu jest dużo drucików. Nie wiem, czy te druciki nie były podwójnie nawijane. No zobaczymy, będę musiał tu trochę więcej wydłubać, zobaczyć jak te druciki, żeby ich tam więcej nie pouszkadzać. No i może coś z tego będzie, zobaczymy. Bo te drugie druty są grube, więc tutaj to nie ma żadnego problemu. Ale ten to jest kabel od ekranu. Także on albo jest osobny, tam podciągnięty w kablu, albo jest przylutowany do odbiornika. No dobra, zobaczę, czy się coś z tej sondy jeszcze da zrobić. A Frankensteina tam kiedy przetestuję, może dzisiaj później przetestuję. Ostatnio miałem taki zapiernicz, że nawet nie miałem kiedy coś tam przygrzebać. I no dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i witam, także mam tutaj, kurczę, nie widać pod słońcem tego Frankensteina Euroteka, jak widać, albo nie widać. No. Sonda tam jest zrobiona. Naprawiłem to, dało się naprawić. Wstawiłem tam nowy ten zacisk, musiałem to tam wkleić, bo tam była zbyt duża dziura. A i z drugiej strony tam zabezpieczone też jest, także wszystko w porządku. A tutaj też tak widzę, że ten panel jest trochę skrzywiony, ale już nie chciałem tutaj tego rozbierać. No dobra, odpalamy. Odpalamy. Tak jak widać działa, tu jest menu. 10 sensa. Tak jak widać, nic się nie dzieje. Jak się rusza czy coś.
Wiadomo, to są też u mnie śmieci, więc jest tam lipa. No. Lipa, tak przejdziemy tylko zobaczyć, jak działa. Także to pełno jest różnych tam pierdół. Gwoździ, nie gwoździ. To nawet jakieś leży coś z jakiegoś okienka. Kawałek żelastwa. O. Ale jeśli się uda jakiś śmieć namierzyć kolorowy. Zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze jest. A jakaś chyba jakiś kolor, ale to pewnie jakieś tam folie, nie folie będą. Nic tu. Także jakieś tam są pierdoły. Dobra. Teraz tak. Kręcimy sobie tą dyskryminację. Chyba nie wiem, ile tutaj jest. Będzie gdzieś też chyba około 35. Tak mi się wydaje. Większe żelazo wiadomo, przebija zawsze, nawet jak jest duża dyskryminacja. To jest ten jakiś kolorek. Zaczyna ogródek zarastać chwastami, będzie trzeba go na dniach skopać maszynerią. Kapsel jakiś od wódki albo czegoś leży. No, tak jak widać, także zrobiłem Frankensteina. Nic się nie wzbudza, sonda zrobiona też powinna działać. No tu jest tylko, ta część nie jest moja, jest tylko ten kawałek rurki mój. Sobie to podmontowałem, żeby to sprawdzić. No dobra, no chyba na tyle, także nie ma co więcej tu testować, sprawdzać. Tak jak widać działa. Wzbudzać się też nic tam od gruntu nie wzbudza. Podregulowałem też grunt. No jedynie tylko osoba nie chciała, żeby mu tu zrobić guziki na panelu, bo no, tam chyba coś wspominał, że tam nie wiem, czy komuś koledze, czy komuś tam da, czy sprzeda ten sprzęt, ale też nie mnie to dobrze wiedzieć. A to w tym rogu to zawsze czyścić, nic tak nie ma.
Też jakiś tam kolor. No dobra. Tyle na tyle. Sprzęt zrobiony. Będę się teraz męczył z gareciakiem, bo nie wiem, co jest z tym garetem. Większość rzeczy sprawdzona, a nie chce dobrze działać. Dobra. Także ja uciekam. No i do kolejnego odcinka. Cześć.